Tym razem w programie Maraton Subiektywności zapytam Jeleniogórzan, czy w ostatnim czasie nie mieli zbyt wielu wolnych dni. Pana zdaniem nie było zbyt wielu wolnych dni od pracy?
Nie, dziękuję. Było dużo wolnych dni do pracy, no ale...
Nie.
Dlaczego?
No było bardzo, bardzo przyjemnie było. Spokojnie.
Jak długo pan miał wolne?
No dwa tygodnie.
Tak, dużo, dużo za dużo. Jest męczące, ciężkie, nudne w domu siedzenie, przyjmowanie gości. Nie, nie. Za dużo, stanowczo za dużo.
No trochę było, <laughs> ale czy zbyt wiele? No nie.
Pani zdanie pytam.
Ja mam dużo wolnego, bo ja nie pracuję, także nie wiem, no trudno powiedzieć.
Było za mało.
Dlaczego pan tak sądzi?
Jestem hotelarzem, ja pracuję w tym, w tych dniach, więc zazdroszczę ludziom, którzy mieli tyle wolnego.
Dla mnie za dużo, ponieważ już jestem w starszym wieku i bez pracy nie umiem wytrzymać, nie? Jestem jak nakręcona i mi to przeszkadza wręcz.
No nie było.
Nie było.
Nie.
Dlaczego pana zdaniem to nie było zbyt wiele?
Nie wiem dlaczego. Moim zdaniem wydaje mi się, że dlatego, że ludzie nie mają pracy i ci, co pracują, to muszą pracować w tym kraju. No niestety, tak jest chory kraj po prostu.
Nie wszyscy mieli tak wiele tych dni wolnego, jak się może wydawać, tak?
Oczywiście. Jeszcze człowiek jak jest chory, to musi pracować. W takim kraju żyjemy, no niestety. Ludzie chorzy muszą pracować.
No ja ostatnio miałem bardzo długo <laughs> wolne, ale nie, mi się wydaje, że raczej nie.
Dlaczego?
Nie no, człowiekowi potrzebne trochę odpoczynku.
No mi pasuje, ponieważ jestem uczennicą i dla mnie było dużo wolnego, więc dla mnie jest w porządku.
Mogłoby być wie- jeszcze więcej?
Nie no, bez przesady.
No raczej nie.
Dlaczego?
Dlatego, że no, święta były przede wszystkim. Święta to taki czas magiczny dla wszystkich, także.
Bo w tym roku to wypadło prawie trzy tygodnie tego wolnego, tak z przerwami.
Wie pani, ja i tak pracuję tak, że czy wolne, czy święto, czy nie święto, to idę do pracy. Także.
Zdecydowanie za dużo.
Dlaczego?
<laughs> Dlatego, że trzy niedziele w jednym tygodniu to za dużo.
Myślę, że tak.
Dlaczego?
Rozleniwiliśmy się troszeczkę.
Pani zdaniem w ostatnim czasie nie było zbyt wielu dni wolnych od pracy?
Nie, było okej.
Nie, dla mnie nie.
Dla mnie akurat nie, ponieważ jak było wolne, to akurat pracowałam, a jak e, nie pracowałam, to miałam inne zajęcia. Także według mnie było, było okej.
No dla mnie to nie było, bo ja pracowałam, bo mam specyficzną pracę, ale uważam, że tak, że niepotrzebnie, bo dużo na pewno gospodarka straciła i, i tak mi się wydaje.
Bardzo dużo. Polski nie stać na, na wolne. Naprawdę, musimy dużo pracować, dużo pracować.
Co Państwo sądzą na ten temat? Zapraszamy do komentowania.